Cześć i witam na stronie naszego kanału ABC-RC. Dziś chciałbym przedstawić Wam nowy produkt, jaki niedawno zawitał do naszego sklepu. Jest to przetwornica ZVS. Przetwornica wysokiego napięcia. Taki jest to piec indukcyjny. Dostaje się go w formie całej płyty z wlutowanymi elementami oraz osobnym elementem, jakim jest właśnie cewka z 10 zwojami indukcyjna, w której indukują się prądy naprzemienne, które rozgrzewają włożony do środka metal czy też stal. Działa ona na takiej samej zasadzie jak duże kotły, które są w prawdziwych hutach, lecz mamy tutaj dużo mniejsze te wartości, choć jak zaraz sami zobaczycie, nie są one takie małe ani, że tak powiem, słabe. Samą przetwornicę zasilamy prądem stałym napięciem od 5 do 12 V prądu stałego DC. Podłączamy tutaj przewodami w wygodny sposób, skręcamy wszystko. Cewkę przylutowujemy do gotowych padów, które znajdują się właśnie na płycie, lub można też wkręcić w styki skręcane. Mamy tutaj trzy gniazda, w które możemy wpiąć również dwie nawinięte na siebie cewki podwójne. Mam tutaj po środku termometr, który mierzy duży zakres do ponad 1300 stopni, którym po prostu będę mierzył temperaturę rozgrzewających się elementów. Aby zademonstrować Wam tutaj działanie, posłużę się takim metalowym wkrętem oraz kluczem impulsowym szóstką. Jest on dużo widać, ten jest bardzo cienki, ten jest grubszy, przez co sprawdzimy, do jakich temperatur nagrzeje się nam taki mniejszy, jak i większy kawałek stali. Przetwornicą możemy również przetapiać takie miększe metale, które roztapiają się w niższych temperaturach, jak na przykład cyna, bo jest to około 300 do 400 stopni, a więc cyna, ołów, takie lekkie metale można na przykład w tym piecu sobie przetopić lub po prostu rozgrzać jakiś element. Przydaje się ona również, gdy mamy zardzewianą śrubę i nakrętkę. Poprzez podgrzanie wzrasta objętość, poszerza się po prostu metal, dzięki czemu korozja między metalami zostaje rozkruszona i w ten sposób łatwiej rozkręcić jakieś dwa elementy, gdy na przykład środki chemiczne już nie działają. A więc teraz przystępujemy do testu. Mam tutaj wattmeter, na którym będzie widać natężenie i napięcie, jakie idzie do przetwornicy i jakie te napięcia sobie natężenia przetwornica pobiera. Mam tutaj zasilacz laboratoryjny, a więc będę tutaj manipulował napięciem i natężeniem. No to może przejdźmy do konkretów. Zaczniemy od napięcia niższego nominalnego 5,33 V. Podkręcę tutaj trochę amperaż. Jak widzimy, bierze 0,75 układ w stanie spoczynku. I gdy podwyższymy napięcie, to amperaż również nam wzrasta. Mamy 7, 8, 9, 10 V i około 2 amper poboru. Półtorej, coś takiego. A więc zacznijmy sobie od tych 5 V. 5,5 może. I mamy pobór na stałym zakresie 80 około ampera. I gdy wkładamy metal do cewki, wtedy momentalnie wzrasta nam natężenie, a więc przetwornica pobiera dużo więcej prądu i nagrzewa nam element stalowy. Jakieś tutaj ulatniają się już dymy, a więc nagrzewa się ten element. Może zgaszę światło, żeby było widać lepiej. Czy uda nam się nagrzać do czerwoności element? No chyba raczej nie. Będzie trzeba użyć większego napięcia. To może sprawdźmy po tym czasie, do ilu stopni się nam nagrzało. Są to około 250 stopni. Jest to sporo. Cewka nagrzała się tylko do 57 stopni. Wszystkie elementy inne przetwornicy są chłodne. A więc teraz może idąc za ciosem podwyższymy sobie napięcie do tych 10 V, może 11.
I wkładamy metalowy pręt. Jak widzimy, tutaj przetwornica chce nam wziąć więcej prądu, ale bierze około 3,60 ampera. Nie wiem, czy to będzie widać, ale pręt już jest rozgrzany do czerwoności. Świeci się ładnie na czerwono i mierzymy jego temperaturę, która wynosi grubo ponad 400 stopni. O, teraz już się ochłodziła, ale miała ponad 400 stopni. Ja może teraz wyłączę sobie to wszystko, aby się nam ostudziło. A więc nie jest źle, jak widzicie. Co prawda był to bardzo mały element metalowy, ale można nagrzać do wysokich temperatur. Przy czym samo urządzenie nagrzewa się nieznacznie do 70 stopni. Tranzystory mają ledwo 36. Teraz zobaczymy, jaki będzie pobór przy tak dużym kawałku metalu. A więc może damy sobie od razu na koło 11,5 V. Zakres mam tu dany na maksymalnie, a więc może podać 5 amper zasilacz laboratoryjny, teraz w stanie spoczynku 1,80. I gdy wkładamy kawałek metalu, to wzrasta nam do 5 nawet i pół ampera. Ona jeszcze może wziąć trochę więcej. Tranzystory nam się tutaj grzeją do 53 stopni. Potrzymamy tutaj tak chwilę ten metal, aby go rozgrzało. Za wysoka temperatura już na pomiar pirometrem. No więc myślę, żeby tutaj było bezpiecznie, żeby tego wszystkiego tutaj nie spalić, to zmierzymy już temperaturę.
która wynosi ponad 350 pewnie stopni, bo jak była w środku. A więc jest to bardzo dużo. Bardzo wysoka temperatura, jak na tak gruby kawałek metalu. Przypuszczam, jeżeli byśmy go jeszcze podtrzymali tam trochę dłużej, to byłaby jeszcze większa, a więc ta przetwornica mimo swoich naprawdę małych, niewielkich rozmiarów, to tak jak właśnie mówiłem, jest dobrym zawodnikiem, że tak powiem, którego nie warto lekceważyć. No, pobiera nam tutaj znaczne ilości prądu. Cewka ma 83 stopnie. Już się trochę ochłodziła, pewnie miała dużo, dużo więcej. Tranzystory 44. No tak, jeżeli operuje się już takimi napięciami i prądami, no to normalne, że nagrzewa się nam to wszystko trochę, lecz nie ma tutaj żadnej jakiejś takiej tragedii. Przetwornica spisała się, jak widzieliście, bardzo, bardzo dobrze. Jedynie przed czym ostrzegam to, żeby nie podawać zasilacza zbyt dużym natężeniem, bo już jedną przetwornicę spaliłem. Po prostu, nie wiem, na prąd rozruchowy sobie wzięła za duży i po prostu się spaliła. Dlatego tutaj polecam maksymalnie tak do właśnie 5-6 amper, najlepiej zasilacz laboratoryjny sobie tutaj sprawdzać po kolei, aby nie było jakichś nieprzyjemności. Przy czym mamy tutaj jakieś zatwierdzenia, a więc, że jest to jakiś bezpieczny sprzęt. No mi się nic nie stopiło, nic nie spaliło, a więc jest to naprawdę dobry, dobry produkt, który serdecznie polecam. No i zapraszam na naszą stronę abc-rc, na której znajdziecie Państwo więcej informacji na temat tego produktu, jak i wiele innych. A ja teraz za uwagę bardzo dziękuję i do usłyszenia.